Witam Was serdecznie na moim kanale. Kochani, dzisiaj mamy poniedziałek, więc pomyślałam, że umilę Wam trochę ten początek tygodnia i wrzucę przegląd z Action, bo wiem, że bardzo lubicie ten sklep, zresztą ja również. Pobiegałam sobie po całym sklepie i znalazłam naprawdę sporo nowości, więc oglądajcie do końca. Jeśli oczywiście filmik Wam się spodoba, to nie zapomnijcie zostawić mi łapki w górę, będzie mi bardzo miło, a jak jesteście nowi na kanale, to zachęcam do subskrybowania, naciśnięcia dzwoneczka, żeby nie ominął Was żaden odcinek. A teraz zapraszam już na półeczki i zaczniemy sobie od takiej nowej, fajnej doniczki. Mamy ją w trzech kolorach, jest ona wisząca i kosztuje niecałe 13 zł. Obok mamy taką ciekawą papierową ozdobę, są to bukieciki róż, do wyboru macie albo różowe, albo białe, no bardzo ładne i kosztują tylko 6 zł. Mamy też fajną szkatułkę, typowa taka dla dzieci, kosztuje 11 zł. No powiem Wam, że ja się tak rozglądam, bo szukam takiego fajnego prezentu dla moich chrześniaków na Dzień Dziecka, bo to już za niedługo. Ale tutaj co znalazłam, za 74 zł mamy nowy stoliczek, dosyć nawet spory i on zamiast blatu ma lustro. No duży plus. I dobrze, że dali tutaj ten stolik, bo popatrzcie, co mi się tutaj schowało. Przepiękna taca za 20 zł na takich nóżkach. Jest ona srebrna, no przepiękna i w środku ma lustro. No bardzo ładna i niecałe 20 zł. Kochani, przygotowujemy się na upały i w Action pojawiły się fajne wiatraczki. Taki mały do torebki za 7 zł, ale mi bardziej spodobał się ten za 13, ponieważ jest tutaj pojemnik na wodę i jak włączamy sobie ten wiatraczek, to też pryska taką mgiełką. I nie śmiejcie się ze mnie, ale ja sobie to wzięłam dla mojego pieska, ponieważ mam takiego staruszka, który ma w tym roku już 13 lat i bardzo ciężko znosi upały. Tu mamy coś ciekawego, spray do włosów w trzech kolorach. Mamy do wyboru niebieski, różowy albo złoty i on jest w cenie niecałych 8 zł. No i coś, co jest bardzo ważne w lato, czyli nawadnianie organizmu. Za 10 zł mamy taką buteleczkę. No niestety była plastikowa, ale zdarzają się tutaj szklane. Zresztą w Action i w Pepco mamy spory wybór tych szklanych butelek.
Znalazłam ciekawy gadżet dla osób, które lubią jeździć pod namiot. Mamy takie lampki do zawieszenia na sznurki od namiotu. Za 12 zł mamy 4 sztuki. Jest to przydatne na pewno dla osób, które wybierają pola namiotowe poza miastem, bo w nocy, jak jest ciemno, to tych sznurków w ogóle nie widać i można się potknąć. Ciekawy stół pojawił się w Action. Jest to stół do tych materiałów, obrusów, które Wam kiedyś pokazywałam. Rozmiar 110 na 80 cm, czyli jak widzicie, jest to bardzo wysoki stół. Kosztuje niecałe 150 zł. Jest to ciekawa opcja, jak na przykład robicie imprezę na dworze albo na przykład imprezę tematyczną. Na tym stole możecie sobie zrobić barek albo na przykład postawić tort, jak robicie urodziny. Tych materiałów albo obrusów mamy też spory wybór, bo oprócz takich jednokolorowych mamy też z nadrukiem. Ten mi się bardzo spodobał, bo pasuje zarówno na Sylwestra, jak i na przykład na imprezę urodzinową dla dziecka o tematyce kosmicznej. Jedna z Was w komentarzach poprosiła mnie, żebym sprawdziła cenę leżaków i czy pasują do nich te poduszki ogrodowe. Więc tak, na początek znalazłam bardzo fajne krzesło ogrodowe. Jest ono w cenie niecałych 120 zł, solidnie wykonane, ładnie też wygląda, więc godne polecenia. Do niego te poduszki ogrodowe pasują idealnie, nawet znalazłam jedną, która pasuje kolorystycznie. Jedyny minus to te krzesełko ma na stałe przymocowane taką poduszkę pod głowę. Może być to problem, chociaż mi się akurat wygodnie siedziało. Jeśli chodzi o leżaki, no to u mnie była ostatnia sztuka tego i powiem Wam, że jest to hit. Za niecałe 180 zł mamy naprawdę spory leżak, bardzo dobrze wykonany. Mamy tutaj regulację tego oparcia.
No powiem Wam szczerze, że gdybym miała ogród, to bym sobie go wzięła, bo jak za taką cenę taki leżak, to jest to naprawdę okazja. Niestety te poduszki ogrodowe są za małe na ten leżak, ale jakby się uprzeć, mamy tutaj na oparciu tą poduszkę, jedynie by nam nogi wystawały, więc można by to było połączyć. No śpieszcie się, jeśli chcecie kupić te leżaki, bo u mnie została tylko jedna sztuka i nie dziwię się, bo jest to naprawdę hit. Ale jeśli chodzi o krzesła ogrodowe, no to ja Wam polecam te. Fajna cena, fajnie wykonane. Jeśli w tym roku wybieracie się na wakacje samolotem, no to mam dla Was dwa fajne gadżety. Pierwszy za niecałe 12 zł mamy wagę do bagażu, a też mamy zawieszki do bagażu, na którym możecie sobie napisać swój adres. One są w cenie niecałych 3 zł i do wyboru mamy albo taki motylek, albo taką żółtą. Ale tutaj znalazłam nowość, mamy pachnący kamień, kosztuje on niecałe 9 zł. Do tych kamieni mamy olejki o różnych zapachach, na przykład tutaj mamy miód i mandarynka, mamy też limonkę, kwiat lotosu, no duży wybór. No i po prostu spryskujecie sobie te kamienie tym olejkiem i one pachną. Możecie sobie je też zawiesić gdzie chcecie. Są w różnych kształtach te kamienie, bo są okrągłe, kwadratowe, z różnymi też napisami. Na przykład tutaj mamy Be Happy. No ciekawa opcja. Mamy też nowe ręczniki do wyboru, albo takie jednokolorowe, albo z nadrukiem. Kosztują 33 zł i rozmiar 100 na 180 cm. Kochani, jeśli to działa, to to będzie hit tegorocznych wakacji. Za niecałe 25 zł mamy taki kocyk z takiej siatki, duży, bo mamy tutaj 2 metry na 1,5 metra. I jeśli wierzyć temu, co jest na tym nadruku, to on nie przepuszcza piasku, a jeśli piasek się wysypie na ten koc, to wystarczy przetrzeć ręką i on po prostu spada. To działa jak sitko. No ja osobiście nienawidzę piasku na kocu, co chwilę go wytrzepuję i jeśli to faktycznie działa, to to jest produkt dla mnie. Aż mnie kusi, żeby to kupić i to przetestować.
Na solarnych lampkach mamy też nowość. Za 13 zł pojawiły się takie świeczki. Jak widzicie, mamy w różnych kolorach. Ten solar jest tutaj na samej górze i mamy taki płomyk. No ciekawie musi wyglądać, jak ona świeci. Pojawiły się z powrotem te lampki, które się tylko tak kładzie za 18 zł. Ostatnio bardzo szybko się sprzedały, więc pokazuję Wam, że u mnie doszła dostawa. Tutaj mamy kolejny produkt, o który pytała Kasia. Są to baseniki dla piesków. Jak widzicie, nie są one dmuchane, więc pieski Wam ich nie przebiją. Ten jest za 85 zł i jego rozmiar to 120 na 30 cm. Fajne, że mają też taki korek, że łatwo z niego wylejecie wodę. Do wyboru jest też mniejszy za 47 zł i rozmiar tutaj jest 80 cm na 30. Ale znalazłam też coś ciekawego na upały, taką fontannę dla pieska i kosztuje ona niecałe 21 zł. I teraz produkt, który ja Wam gorąco polecam, jest to mata chłodząca dla piesków, kosztuje tylko 38 zł, nawet spora, bo mamy tutaj rozmiar 60 na 80 cm. Wczoraj po spacerze to Wilson tak się zgrzał, że od razu się na niej położył. Świetnie chłodzi, jak za taką cenę, naprawdę super produkt. Na tym zakończymy dzisiejszy przegląd, więc ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Napiszcie mi w komentarzu, co z danego przeglądu polecacie albo co Wam się nie sprawdziło. Bardzo jestem ciekawa Waszych opinii. Życzę Wam miłego dnia, trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia już jutro.